Rola kobiety nie wiąże się z samymi przyjemnościami. Trzeba przecież zadbać o odpowiedni makijaż, dobór ubrań, kosmetyków. Masa obowiązków.
Kobiety mają wiele łatwiej na tym świecie. Proszę się rozejrzeć, 80% rzeczy tutaj jest skierowanych do kobiet.
Z pomocą przyszli organizatorzy projektu Kobiety Pistolety. Przygotowali dla pań atrakcje w działach moda, seks, gastro oraz uroda. Polowanie czas zacząć. Najpierw trzeba się odpowiednio rozgrzać i posilić, aby energii wystarczyło na dobrych kilka godzin.
Wrapy z gruszką, z karmelizowanym orzechem, serem pleśniowym i szpinakiem, albo właśnie z humusem, z sałatą i z oliwkami. Ale już czekamy już na wiosnę, żeby trochę rozszerzyć ofertę. Wtedy wiadomo, będzie można poszaleć, będą dobre rzeczy.
Upolować można było na przykład biżuterię z potłuczonych talerzy.
Każdy talerz tak naprawdę ma swoją historię i pochodzenie. Często na przykład dostaję od znajomych, którzy już wiedzą, że się tym interesuję.
Na przykład magnesy, zegar z talerza, jeszcze innego typu ozdoby czy innego typu produkty pani tworzy?
Tak, od jakiegoś czasu zaczęłam właśnie poszerzać swoją ofertę i kombinować na różne sposoby. Powstały też dwie lampy, bo zależy mi właśnie na tym, żeby wykorzystywać oryginały, a nie reprodukować na przykład te wzory.
Jojoba, marchwiowy, migdałowy, rycynowy.
W powietrzu unosiły się zapachy kierujące kroki kobiet w stronę naturalnych, ręcznie wytwarzanych kosmetyków.
Głównie kobiety, ale nie tylko. Mamy kremy dla mężczyzn, no i oczywiście mężczyźni, którzy kupują prezenty kobietom. <laughs>
Panowie również mogli ubarwić swoją garderobę poprzez odlot Marleya czy triumf Papy Smerfa. Takie nazwy, między innymi, nadał swoim skarpetkom projektant, pan-Krok.
Powstają w mojej głowie razem z projektem, zawsze wiążą się z charakterystyką. Są trochę przekorne, trochę komiczne. No, geneza jest dosyć prosta, aby nadać im taki indywidualny charakter, te, którzy optymistyczne, żadne się z nich nie nazywa źle, raczej dobrze, na przykład Zakochany Kozak, tak, żeby się dobrze kojarzył, czy chociażby Szachownica to marzenie Kasparowa.
Już wszystko zobaczone, kobiety obłowione mogły wracać do dalszej pracy i wykorzystywać kupione rzeczy w praktyce. Projekt Kobiety Pistolety przyciągnął wiele przedstawicielek płci pięknej, lecz nie tylko. Wśród zainteresowanych znaleźli się również mężczyźni. O dziwo, oni także mieli na czym zawiesić oko.